Zarąbiście się ciężko biega przy temperaturze trzydzieści cztery stopnie i takiej wilgotności. Mega mi jest ciężko zejść poniżej tempa sześć. No ale cóż, robotę trzeba zrobić, więc lecimy. Może nie jakimś morderczym tempem, ale pobiegnę sobie na plażę. Jeszcze zobaczycie, jak się tutaj biega po ulicy. Tędy sobie teraz biegniemy na plażę. W zależności od poziomu wody spróbuję sobie pobiegać, ale może być dużo, zaraz się okaże. Chyba jest dużo, więc dzisiaj lipa z biegania na plaży. A tak się biegnie po tajskiej ulicy. Niby jest tu jakieś pobocze, ale co drugie auto jedzie tym poboczem. Na skuterach tak samo. Także nie dość, że gorąco i duża wilgotność, to trzeba jeszcze na siebie zarąbiście uważać. Z szerszej perspektywy, jeśli byście chcieli zobaczyć.